Witamy Państwa serdecznie, jesteśmy na bazie u Rafaela. Mamy dzisiaj do oczyszczenia dwie osoby, 15 cywilizacji przybyło przyglądać się, co się dzieje z człowiekiem na bazie, jakie programy mają, jak po tym ściągnięciu, jak te dusze się zachowują, wracają do normalności rzeczywistości. Zapraszamy Cię do oczyszczenia z chipów i programów. To jest Jakub Jacek, hasło kierowca i następnie jest Michał Czesław, hasło chemik. Wybaczcie mi moje zmęczenie, mamy gorąco. Ja padam, dosłownie padam. Dobrze. Zapraszamy pierwszego. Simone przekazuje wizerunek Jakub Jacek.
Mhm.
J A K
J, A, K, U, B, mhm.
U B Zweite Jacek J A C E K.
J, A, C, E, K. Okay, gut. <clears throat> Das ist ein blau-brauner Planet.
Niebiesko-brązowa planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Der ist positiv, negativ, neutral.
Wszystko tam jest pozytywne, neutralne, negatywne.
Und von unserer Galaxis sind das 7 weiter.
7 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ja mówię o tej planecie, gdzie pierwsze zaistnienie w ciele fizycznym ta dusza rozpoczęła życie doświadczania. <clears throat> Dobrze.
Okay, der
Jest na stole kryształu.
Kristalltisch, der ist ein bisschen mehr wie ein Viertelsgeschwächt.
No, mocniej podniszczona ochrona spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv, der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Stwarza sytuacje stresowe i problemy.
Dann ist ein quadratischer Chip da, <clears throat> der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und das verursacht einfach, dass er sehr schnell auf 180 ist.
No jak się włącza, to tworzy agresywność w tej istocie.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten.
Owalny chip ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Der soll halt dann die Genetikfehler unterstützen.
I podtrzymuje zmiany genetyczne, ten program.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie mózgu. Nie jest aktywny.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt Schmerzen verstärken.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma i stwarza boleści ciała fizycznego.
Dann ist noch so eine Flasche da.
No i chip ściągnięty w kształcie buteleczki.
Die schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Ja, und das soll halt einfach, ja, das dann halt, wenn es um Drogen und Alkohol geht, das einmal.
No i jak się włącza, to po prostu zmusza tego człowieka do, jak to się mówi? Albo do alkoholu, do drogen, o Jezus, do narkotyków, albo do innych jakichś rzeczy, które właśnie to jest wymuszanie na człowieku.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv, und ein kleiner runder Chip, <clears throat> der probiert sich gerade anzuschalten und der soll halt dann Schlafstörungen verursachen.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny. Mały, okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać i zakłóca sen.
Okay, die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der linken Augenhöhle ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z lewego oczodołu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf dem Gaumen ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z podniebienia ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll das Immunsystem dann schwächen.
Program zaczął się włączać i osłabia system immunologiczny.
Zwischen den Wirbel im Nacken liegt ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter ist so ein Chip wie so ein Stern.
W kształcie gwiazdki z prawego ramienia ściągnięty chip.
Der ist aktiv und der soll halt die Muskulatur im Rücken entspannen.
Aktywny. I osłabia muskulaturę i stwarza boleści na całych plecach.
Okay. <clears throat> Jetzt hat er wieder so ein Handtuch hingelegt.
Rafael założył chustę energetyczną do regeneracji muskułów na plecach.
Bis runter zu den Finger. Auf der rechten Seite liegt noch ein runder Chip auf der Hand.
Okrągły chip z prawej dłoni ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny, zakłóca relacje międzyludzkie.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge, da ist ein kleiner ovaler Chip.
Mały owalny chip z płuc ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an und das soll dann halt die Verdauung stören.
Program ruchomy ma i zakłóca pracę traktu pokarmowego.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Prostata, da ist ein kleiner runder Chip.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Mały okrągły chip z prostaty ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Funktion stören.
Program zaczął się włączać. No i zakłóca funkcję pracy prostaty.
Hoden sind frei,
Na męskich organach nie ma nic.
Hüfte ist frei, auf dem linken Oberschenkel liegt noch ein dreieckiger Chip,
Na biodrach nie ma nic. Trójkąt z lewego uda ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Knie sind frei, bis runter zu den Bewusstsein ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjali nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber, nimmt das Tuch weg.
Rafael ściąga tą pustę energetyczną i w potężnym powiększeniu przegląd robi jeszcze raz.
Okay, er hat jetzt nichts mehr gefunden.
Pościągane.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura ist von außen und innen gleich abgenutzt.
Zniszczona aura z obydwu stron. Złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, ist wieder komplett die Aura.
Zrobiona.
Es kriegt den Planetenschutz.
I owija ochrona planetarna tą istotę.
Er sitzt noch da.
Usiadł sobie na stole.
Man merkt die Freude.
I taka radość wychodzi z tej istoty.
Jetzt steht er auf,
Zszedł ze stołu.
bedankt sich.
Składa podziękowania.
Jetzt bekommt er gerade von Vesius nochmal Info.
I Wezius podszedł i przekazuje informacje, które pewnie już były na zaniku tej istoty.
Jetzt verabschiedet er sich gerade von allen.
Zadowolony, żegna się ze wszystkimi i znika w portalu.
Jetzt ist er wieder zu.
Bardzo się cieszymy. Następna istota uwolniona z programów, które zmuszają człowieka do... No, my czypy ściągamy, a tutaj zakładają, nie? No, dobrze, kochani, zaraz następną istotę ja do kamery. Bodo, tu się żeś mi tu rozprzestrzenił trochę. <laughs> Zapraszamy następną istotę Michał Czesław. Simone przekazuje wizerunek tej istoty. M, I, C, H, A, L, Zweite, C,
M I C H A L C Z E S L A W.
C, E, S, L, A, W.
Okay, das ist ein verschiedene Grüntöne dieser Planet.
Różne odcienie zieleni. Planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują.
Das ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind das 12 weiter.
12 galaktyk odziela tą planetę od drogi mlecznej i jest na stole kryształowym.
Der Kristalltisch ist schon fast die Hälfte geschwächt.
Bardzo mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
Der hat mit Stress und Problemen.
Też stres i problemy stwarza ten program.
Da ist ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ein runder Chip.
Okrągły chip ściągnięty.
Der probiert sich auch gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać i podtrzymuje zmiany genetyczne.
Der soll halt die Genetikfehler unterstützen. Dann ist noch ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der anderen Ist ein achteckiger Chip,
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist ein runder Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und das soll halt einen Kopfdruck verursachen.
I stwarza migreny, bóle głowy.
Dann <clears throat> ist noch ein runder Chip da, der ist aktiv, der soll halt einfach Schmerzen verstärken.
Okrągły chip ściągnięty, aktywny. I zwiększa bóle ciała fizycznego.
Dann ist noch ein runder Chip da, <clears throat> der ist auch aktiv, der soll halt Schlafstörungen verursachen.
Okrągły chip ściągnięty. Aktywny. Zakłóca sen.
Und da ist schon ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
<clears throat> Zwischen den Ohren liegt ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip między uszami ściągnięty, nie jest aktywny.
In der linken Augenhöhle liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewego oczodołu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Augen schwächen.
Program zaczął się włączać. Osłabia wzrok ten program.
<clears throat> Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv.
Aktywny.
Das soll halt den Nacken-Schulterbereich versteifen.
Zakwasza górną partię pleców ten program.
Weiter unten auf der Wirbelsäule ist noch so ein länglich-ovaler Chip.
Owalny, podłużny chip ze środkowego kręgosłupa ściągnięty.
Der ist gerade auch am Anschalten und das soll halt dann die Wirbel
Program zaczął się włączać. No
schwächer machen.
i ten program przesuwa kręgi i niszczy poduszeczki.
Okay, <clears throat> gut. Dann von den Schultern bis zu den Finger. An der rechten Hand ist so ein Tierchen ums Handgelenk.
Na prawym nadgarstku wężowaty stwór owinięty. Rafael ściąga.
Ja, diese Toxine sollen halt einfach Schmerzen verursachen und die Beweglichkeit einschränken.
I te toksyny, mówi Rafael, powodują boleści nadgarstków.
Okay, jetzt hat wieder so ein Handschuh angezogen.
Ściągnięte, Rafael tam oczyścił i założył taką rękawicę energetyczną do regeneracji.
Auf der linken Handoberfläche liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewej dłoni ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das ist halt das Zwischenmenschliche, das da
Jak się włącza, zakłóca relacje międzyludzkie.
Herz, da ist ein kleiner runder Chip, der ist nicht aktiv.
Mały okrągły chip serca ściągnięty. Nie jest aktywny.
Lunge ist frei, Leber ist frei, Magen, auf der Magenschleimhaut liegt noch so ein dreieckiger Chip.
Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Wewnątrz żołądka trójkąt ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll halt dann einfach die Magenschleimhäute schwächen.
I jak się włącza program, tworzy stan zapalny żołądka.
Gedärme, da ist noch ein kleiner runder Chip.
Na jelitach mały okrągły chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase Ist frei, Prostata ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic. Na prostacie nie ma nic.
Auf dem linken Hoden liegt noch ein runder Chip,
Okrągły chip na lewym jądrze ściągnięty.
ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
In der rechten Hüfte ist noch ein ovaler Chip,
Owalny chip z prawego biodra ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na udach nie ma nic. Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali nie ma nic.
So, Raphael guckt nochmal drüber, nimmt den Handschuh dann weg.
Rafael ściąga rękawice i przegląd dogłębny. I jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Nie ma nic ściągnięte.
Jetzt schauen wir nach der Aura.
Teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura hat am Ellenbogen, am Unterarm einen Riss.
Ma na prawym łokciu, przy prawym łokciu aura ma pęknięcie, także mogło wchodzić co chciało.
Und da ist sowas wie eine Spirale drin im Tieren.
I taki spiralny stwór tam otwór trzymał w pogotowiu, że po prostu Rafael ściągnął, zamknął laserem
Okay. Jetzt hier verschlossen, jetzt wird's wieder gefüllt.
aurę i złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, es ist jetzt wieder komplett die Aura.
Zrobione.
Jetzt gibt er ihr Planetenschutz.
I ochrona planetarna obija tą istotę.
Er sitzt noch da, hat Tränen in den Augen, ist total aufgewühlt.
Siedzi na stole. No jest bardzo, jest w emocjach i łzy mu płyną.
Jesus redet mit ihm gerade.
Jezus podszedł, rozmawia z nim, uspokaja go.
Er wird jetzt ruhiger.
Także ta postać się rozjaśnia, spokój taki wypływa już
Man merkt jetzt, dass in ihm Liebe aufsteigt, ja.
i taka energia miłości wychodzi z tej istoty. Było to wszystko zamknięte.
Jetzt steht er auf, bedankt sich bei allen.
Szedł do stołu, składa podziękowania z ukłonem.
Und jetzt verabschiedet er sich und er ist wieder zurück durchs Portal.
Żegna się i znika w portalu. Cieszymy się, następna istota została uwolniona z przymusowych programów, nazwijmy to. Namaste, zostańcie zdrowi. No, come, Mary, come. <laughs> No. <laughs>